Weronika, kolejna wygrana, tym razem u siebie z AP Orlen Gdańsk. Kolejny mecz na zero. Wygrana skromna, ale należy się cieszyć, bo to były pewnie zdobyte 3 punkty.
Wiedziałyśmy, że to będzie ciężki mecz, że one też będą chciały wygrać, strzelić bramki i dzisiaj nie do końca grałyśmy swoją grę, ale najważniejsze są 3 punkty i 0 z tyłu, tak jak już powiedziałaś.
No właśnie, kolejny mecz na zero i kolejny dobry mecz obrony. No to chyba jest ważne, zwłaszcza po tym pierwszym meczu ligi, gdzie w obronie były pewne rezerwy.
Pracowałyśmy nad tym od początku okresu przygotowawczego. W pierwszym meczu nam nie wyszło, ale to był wypadek przy pracy. Zdarza się najlepszym.
Kolejne spotkanie w Bydgoszczy z kolejnym rywalem, którym będziemy faworytem. Jakie podejście do tego meczu?
To też będzie ciężki mecz. Tam się nam zawsze ciężko grało, jest sztuczne boisko przede wszystkim. Przeciwnik też będzie chciał wygrać na pewno, strzelić bramki, więc my musimy zagrać swoją grę i postarać się przywieźć 3 punkty.
Trzecie miejsce w lidze, 12 punktów. Można powiedzieć, że taki początek chyba to jest to, co sobie zakładałyście, czy inaczej jakby rozpatrywałyście ten początek ligi?
My sobie zakładamy tak, że najważniejszy jest ten kolejny mecz i krok po kroku, a później zobaczymy.
Dzięki.
Dzięki.